Witajcie. Dzisiaj postanowiłem zabezpieczyć już bananowca. To jest gatunek Musa basjoo. Teoretycznie najbardziej odporny. Aczkolwiek i tak przymrozek, który był na początku października, dość intensywnie go ściął. Wszystkie liście padły. Zresztą tutaj nawet widać po tych łodygach pozostałych po liściach, że on nie ma się najlepiej. No ale jest nadzieja, że tutaj z tego jakieś odrosty na wiosnę puści. To jakiś korzeń. Tak więc mam go 2 lata. Pierwszy rok dosyć ładnie rósł. Na takim kawałek stąd w tamtą stronę. Na podobnie przygotowanym stanowisku. Tutaj chyba nawet więcej słońca miał. No i w zeszłym roku bardzo ładnie urósł. Ja się postaram pozałączać zdjęcia, jak wyglądał i w jakiej formie go przesadzałem do doniczki z powrotem do zimowania. No to trzeba powiedzieć, że był przynajmniej 3 razy większy, dużo masywniejszy. No ale też w pierwszym roku nie puścił odrostu, teraz w drugim też nie. No i też jak był taki duży, chyba korzenie dość mocno miał poniszczone, bo bardzo dużo czasu mu w doniczce zajęło, żeby zaczął startować. Mniej więcej w czerwcu na początku został tutaj posadzony. Trochę urósł, no ale w tym roku to ten przyrost bardzo mizerny był. Więc w tym roku postanowiłem, że będzie zimowany w gruncie. Główny pień może tego nie przeżyć, mimo że po przymrozku dalej rośnie. No ale nie wiem, czy uda mi się w ogóle zabezpieczenie na taką wysokość zrobić, więc bardziej będę się starał, żeby bulwa przeżyła, żeby odrosty puścił na wiosnę. No będę to robił przy pomocy takiego starego styropianu. Kołkami go <clears throat> zablokuję w miejscu. No i obsypiemy to dość mocno liśćmi. Może jakąś płachtę się na wierzch rzuci, żeby to nie za bardzo nie wodą deszcz na to, żeby nie padał za mocno. Przykryjemy płachtą. No i zobaczymy na wiosnę rezultaty. O, to ja zaczynam tutaj budowę. No to pierwsza warstwa jest. Narzuciłem tutaj trawy.
No, takie trochę wilgotnej, no bo niestety teraz to suchej nie znajdę. Przykryłem to styropianami. I teraz na to tutaj myślę, że narzucę liści. Mam akurat dość sporo liści orzecha włoskiego. No to nimi to obrzucę. Przy okazji mam nadzieję, że trochę będą kompostować, a przez to i też temperaturę podniosą. Poza liśćmi orzecha udało mi się jeszcze trochę znaleźć trawy. No i takich tyczek z topinamburu ze słonecznika. No to ja dałem od tyłu, żeby przez siatkę tutaj te liście nie przelatywały. Jak widać, wystaje już tylko wierzchołek. Myślę, że jeszcze jedna, dwie taczki i będzie można finalnie tymi płytami styropianu próbować to nakryć. No to główna konstrukcja jest. Taki ala daszek powstał z tych dużych płatów styropianu. Po środku rozpruty worek. No i to tak centralnie nad tym pseudopniem bananowca. Zaraz to jeszcze przykryjemy starymi agrowłókninami. No, jakimiś kołkami się postaram zablokować w miejscu. Może czymś ciężkim, jakimś kamieniem albo jakimś pniakiem, żeby wiatr tego nie ruszył. No i obłożone agrowłókniną. Znalazłem takie płyty betonowe, więc są dwie z jednej strony, dwie z drugiej, jedna z góry. Więc myślę, że bananowiec jest tak w miarę zabezpieczony. Aczkolwiek tutaj jeszcze dosypię trochę liści. No i w sumie najzabawniejsze to będzie rozpakowywanie tego na wiosnę. No ja tutaj niestety na tej działce przymrozki mam do późna. W tym roku zdarzył się 3 czerwca w nocy. Więc takiego bananowca, chociaż ten bananowiec to takie małe przymrozki to w miarę dobrze znosi, co najwyżej mu te liście przytnie. Jeżeli w bulwie ma odpowiednią ilość energii, to bez problemu powinien się zregenerować. Już nie będę chyba dogrywał, jak obsypuję to liściami. W sumie będę to robił sukcesywnie przez najbliższy czas, gdy one będą jeszcze z tych drzew opadać. No jeszcze trochę tych orzechowych mam. Być może dębowe się sprawdzą, bo one tak wilgoci nie łapią jak te orzechowe.
No, ale to jest jeden wielki test i zobaczymy. Jeżeli by się udało w taki sposób zimować te bananowce, no to może bym na tej działce rot posadził, bo tam przymrozku do dzisiaj nie było, więc bananowiec byłby w pełnej okazałości dalej, co najwyżej poniszczony przez wiatr. No a tu niestety ścięło go. No i tam też wiosenne przymrozki przychodzą później, więc tak się zastanawiam, czy tam właśnie nie powsadzać roślin typu orzech włoski, no i takich bardziej egzotycznych, tylko niestety muszą być takie, które da się przechować w gruncie. <clears throat> No bo niestety tam nie ma gdzie trzymać, a też wozić bym nie chciał. No to jest kawałek drogi. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach. A to jest pigwa. U sąsiada większe.